Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do gry Monkey Go Happy Ninjas 3. Ale się ekstra zrymowało, nie sądzicie? Musimy ponownie odnaleźć 70 mini Monkeys Ninjas. O tak, zobaczycie jak. A na początek wybierzemy sobie oczywiście bohatera albo bohaterkę, którzy będą nam towarzyszyć we wspólnej podróży. O tak. Proszę, może ta podstawowa małpka, a teraz pora na jakieś fajne nakrycie głowy, może to. No to rozpoczynamy naszą wspaniałą zimową przygodę. Pewnie, że tak. Jej, widzicie, jak ten śnieg się śmiesznie rusza? Oczywiście, bo pod nim chowa się małpka. Przypomina mi nieco bitą śmietanę albo lukier. Cześć, pa, całusków 102, śnieżek sobie pada, śnieżek sobie pada, cieszy się małpek gromada. A my jeszcze dodatkowo takie kryształki sobie zbieramy fioletowe. Na pewno będzie ktoś, kto się o nie upomni. O tak, moi drodzy, wszystko trzeba przepatrzeć na każdej planszy, pewnie. Świetnie. O, jakie symbole tutaj takie mamy, strzałki różnokolorowe i drzwi, które możemy otworzyć za pomocą wpisania tych symboli. No to idziemy na lewo, moi drodzy. O tak, cześć małpeczko nasza ukochana, jak fajnie, że dołączyłaś do naszej kolekcji. O, właśnie, w ten sposób, kochani. O, i mamy taki fajny domek na łodzi. Tylko spójrzcie, pływający domek. Tu się nie da otworzyć niestety tej klapy. I jeszcze są symbole, które należy zapamiętać, a właściwie cyfry. Cyfry rzymskie. Może sobie je gdzieś zapiszę? To nie jest zły pomysł, moi drodzy. Dobra, idziemy w takim razie dalej na lewo. O tak, i zbieramy kryształki. Jak miło. W śniegu kolejne małpeczki. Tobie nie jest zimno? Taka zimna kąpiel? O, lodowata woda, niestety. To nie jest dobra przygoda, gdy jest lodowata woda. O nie, nie damy się. Niestety, moi drodzy, to nie są kabarety. O, patrzcie. Są te symbole, które trzeba wpisać. Tak, moi drodzy, zaraz się tam udamy. O, i tutaj je wpiszemy. No to wpisujemy, moi drodzy, symbole, które już znamy. Drzewko, rybon. O, tak jest. Mamy jakieś przejście, wrota czy coś w tym rodzaju, kuleczki, takie półkola i korona. Korona, korona. Świetnie. Następna plansza. Dzień dobry panu. Tak, chcemy ten sztandar z tym smokiem, ale on nie chce go tak łatwo oddać. No nic, w takim razie zbieramy kryształki, nasze wspaniałe małpeczki, a to co? Patrzcie, tylko szyld chyba. Ale rusza się, ale nie możemy go zabrać w żaden sposób. Na szczęście jeszcze zdobyliśmy jakąś gałąź. O tak, moi drodzy, do czego może nam się przydać ta gałąź? Zaraz się dowiemy. O, zaraz się dowiemy, bo się nie przejmujemy.
Może jako rączka tutaj? Patrzcie tylko, most zwodzony. Świetnie! Dostaniemy się do tego domku? Niestety nie, drzwi są zamknięte, nie mamy klucza, ale możemy otworzyć okno jedno i drugie. Świetnie. O, i mamy jeszcze lancę. To jest jakaś taka lanca, która może się przyda, bo ma hak. To naprawdę piękny hak. O, właśnie w ten sposób tutaj był klucz. Cześć, małpeczko, jak miło. Dobra, idziemy w takim razie do tych drzwi, które trzeba teraz otworzyć. O tak, tylko spójrzcie jak. I wchodzimy do środka. Dzień dobry pani. Pani ma ochotę napić się herbaty, ale nie ma imbryczka. O, co to jest? Pineska. Te okna niestety się nie otwierają, ale pod stołem mamy małpeczkę i wnęka jest jeszcze w podłodze. Fajnie. Za skrzyneczką też jest małpka. Bardzo dobrze. Tutaj jest małpeczka i gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze, kochani? O, latarenka! Tam się ukryła małpka. Cześć! O, tylko spójrzcie, tu są jakieś symbole. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3. Dobra, zapamiętajmy je, bo na pewno się przydadzą. O tak. Dobra. No to idziemy sobie dalej. Patrzcie tylko, zaraz zdobędziemy sztandar. Ojej, czemu on krzyczał, skoro to nie jego ukuliśmy? <laughs> Mamy flagę. O, ty chcesz 10 kryształków, koleżko. Proszę cię bardzo, to dla ciebie. O, jak się cieszy. W zamian otrzymaliśmy miecz. To naprawdę piękny miecz. O, cześć małpeczko. Tylko fajnie by było, jakby nam się udało przejść na drugą stronę. Niestety ten most jest zepsuty. O, musimy zatem się zastanowić, co zrobić, żeby go naprawić. O, póki co zbieramy sobie na spokojnie nasze małpeczki. Świetnie, cześć koleżanko, masz super wdzianko. O tak. O, jeszcze gdzieś tutaj jest małpeczka? Chyba nie ma. No dobra. O, przyda nam się ten szyld. Ja chyba wiem. Jako deska. O, tutaj, służąca za most. Brawo, jej, możemy iść dalej teraz, pod górę. O, jej, jakie wrota dziwne, tylko spójrzcie, a na górze jest jakaś maszkara, która ich strzeże. Co to takiego, moi drodzy? To jest na tą flagę? Spróbujemy? Pewnie. O, mieliśmy niezłego nosa! Otwarły nam się te wrota, wchodzimy do środka. Ale dziwne pomieszczenie z maszkaronami. Zobaczcie sami. A w ich pysiach znajdują się kolejne małpki. Fajnie. O, i mamy takie kolumienki śliczne z daszkami i dźwignię. O, co musimy z nimi zrobić? Zdaje się, że chyba... Patrzcie. Tak, wcisnąć odpowiednią ilość razy. Podpowiedź odnajdujemy w domku na statku. Świetnie. I idziemy sobie dalej do tej piwnicy. O, cześć, panie ninja. O, czarny pasma, jest niebezpieczny. Amulet. Cześć, jaka dziwna ściana. A za nią małpeczka, jak fajnie, nasza przyjaciółeczka, małpeczka. I tutaj też jest małpka i jeszcze wnęka w suficie. Dobra.
Idziemy w takim razie. O, jaka sala! Oczywiście nie mamy klucza do tych drzwi, niestety, ale mamy małpki, jak fajnie. Wszystkie zbieramy, bo się nie poddamy i kolekcję mamy. Tak, super. Jeszcze tutaj jest małpeczka, ale fajnie, patrzcie, tu jest jakiś symbol? Na podłodze, czy co? O, jest imbryczek na pyszną herbatkę dla naszej pani na statku. Wracamy do niej, żeby obwieścić jej wspaniałą wiadomość. O tak, proszę bardzo, to dla pani. Smacznego, koleżanko i kolego. Mamy kostur i małpkę. Bardzo dobrze. O, czemu nie zaprosiła nas na wspólną herbatkę? O, a tak bym się napiła czegoś ciepłego, tak tutaj jest zimno u tej naszej małpeczki i jej przyjaciół ninja. O, tak. Patrzcie tylko. Mamy kolejne amulety, świetnie, orety, orety, to są amulety, a tu małpeczka, a na ścianie jest zagadeczka. O, ja wiem chyba, to będzie coś, co było na tej podłodze. Taki symbol jakiegoś słońca czy czegoś. O tak, pamiętacie? Przed tymi wrotami, do których na razie nie mamy klucza. Bardzo dobrze. O, głowa. Głowa? Czego głowa? O, dobra, zaraz pewnie się przekonamy. Na razie zbierajmy to, co jest. Czyli nasze małpeczki. O, symbol. Trzy kreski, jakby pazury. O, tutaj jest krzyżyk. I jeszcze mamy kolejny amulet. Jeszcze jeden. Tutaj brakuje głowy. O, a tutaj mamy następną zagadkę. Jak fajnie, jak fajnie. Mamy zagadkę. O, uda nam się w ten sposób to ułożyć? Tak! Cześć małpeczko, jak miło, jak miło, jak miło się tutaj porobiło. O, i jest kółeczko. Dobra, mamy głowę. Bardzo dobrze, jest klucz, to naprawdę piękny kluczyk. O, małpeczki zbieramy. Jeszcze zdaje się, że będzie trzeba odpowiedni kod tutaj po prawej stronie wpisać. No to wpisujemy i się nie poddajemy. Jest! Cześć małpeczko, jak miło z twojej strony. Dobra, idziemy użyć tego klucza, który odnaleźliśmy. Dobra, wracamy się do holu. O, tak, tu są te drzwi. Co prawda brązowe, a klucz czerwony, ale damy radę? Pewnie, że tak. O, kim ty jesteś? Chcesz w każdym razie od nas 10 amuletów. O, mamy 9, jeszcze jednego brakuje. Niestety, niestety, moi drodzy, szukamy, szukamy, bo się nie poddamy. Gdzie ten amulet? Zostawiliśmy, tutaj jesteś, amuleciku. Dobra, mamy wszystkie 10 amuletów. Proszę, to dla pani albo pana. Nie wiem, kim ty jesteś dokładnie. O, i trzeba wpisać znowu kod. O tak, kochani, pamiętacie te symbole na dole? Symbole na dole, dobra. Rozpoczynamy w takim razie. O, krzyżyk. Potem mamy te pazury takie, trzy kreski i na końcu kółeczko. Pięknie, brawo!
O, czym ty jesteś? Smokiem, kolorowym smokiem. Smokiem obibokiem. Ciekawe do czego nam się może przydać ten smok. O tak, moi drodzy, może będzie dla nas pomocny. Miejmy nadzieję. O i głowa, głowa, niech przed nami się schowa ta brzydka głowa. O, dzięki! Cześć małpeczki, jak fajnie, że jesteście, jak miło. 69 to brakuje nam ostatniej małpki. Dobra, no to idziemy w takim razie założyć tę głowę. O, no gdzie jesteś? Tutaj jest ten posąg, proszę bardzo. Świetnie. I ostatnia małpka. Jest! A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!